Właściwie każdy z nas ma jakąś głupią historię z dzieciństwa czy z okresu nastoletniego związaną właśnie z seksualnością. Jednak jest to takie głupie czy wstydliwe, że nigdy nikomu tego nie powiedział. I właśnie to bardzo trzyma. Jeżeli masz teraz w dorosłym życiu różne blokady seksualne, nie przeżywasz orgazmu, jesteś zablokowany, zablokowana na kontakty intymne, traumy seksualne. Dzisiaj taki temat. Wyjaśnię Ci dosyć krótko, w kilka minut, czym mogą być traumy seksualne. O takim podłożu związanym z seksualnością. Generalnie trauma są to zablokowane emocje, najczęściej w dzieciństwie i wiążą się z jakimś wstydem, upokorzeniem, ale taka trauma seksualna może również wynikać, no oczywiście z orientacji seksualnej też w dużej części, natomiast z braku akceptacji tego w społeczeństwie. Są to bardzo duże traumy, że no dziecko, seksualność jakby dziecka nie zaakceptowana przez rodziców, przez otoczenie. Natomiast też mogą wynikać z uwarunkowań ciała, że czasem są jakieś, chodzi o te narządy seksualne, coś jest z nimi nie tak na zasadzie, że jest inaczej, może coś być niekomfortowo, coś przeszkadzać. Czasem wymaga to zrobienia jakiejś plastyki tam. Jednak są to bardzo wstydliwe rzeczy i często zanim osoba będzie gotowa do tego, jeżeli mama o to czy rodzic nie zadbał dziecka, na przykład jeżeli u mężczyzn jest problem ze stulejką, tak? Jeżeli nie zostanie to jakby załatwione we wczesnym dzieciństwie, to potem taki mężczyzna może przez wiele lat mieć zablokowaną energię tam, tak? Na zasadzie, że będzie przeżywał wstyd, będzie mu to utrudniać właśnie te akty seksualne, będzie mu to utrudniać relacje i może inne sfery życia mogą mu się układać cudownie, tak? Może się rozwijać zawodowo pięknie, ale to pole tych relacji czy tej seksualności wtedy będzie jakby go ściągać w dół. Po to, aby właśnie wrócić i w końcu to dokończyć, czyli jakby odegrać te emocje, wyrazić ten wstyd, to trudne, co gdzieś tam niewątpliwie siedzi i blokuje. Natomiast też tu jest dużo, jeżeli już mówimy o tym przykładzie, To jest jeszcze jakby drugi koniec tego, że taki chłopiec, takie dziecko, mężczyzna dorosły być może już teraz, może mieć bardzo duży żal, gniew, złość do rodziców. Właśnie o to, że nie zadbali o to, jak był mały, że się nim jakby dobrze nie zaopiekowali, czy nie wprowadzili go w ten świat seksualności. Często jak był temat tabu w domu, tak? I robiło się jakieś głupstwa, będąc nastolatkiem. I z tych głupstw związanych właśnie z jakimiś takimi pierwszymi kontaktami lub z jakimiś zabawami w dzieciństwie czy w wieku nastoletnim, mamy ogromne traumy, bo tam jest poczucie winy, że zrobiliśmy coś głupiego, coś niefajnego i to nas trzyma, coś wstydliwego bardzo. Trzyma nas to w poczuciu winy i w takim poczuciu bycia gorszym. To jest bardzo, bardzo częste. Właściwie każdy z nas ma jakąś głupią historię z dzieciństwa czy z okresu nastoletniego związaną właśnie z seksualnością. Jednak jest to takie głupie czy wstydliwe, że nigdy nikomu tego nie powiedział. I właśnie to bardzo trzyma w ciele. Zamrożone gdzieś tam jest i blokuje. Tak? To jest, wyjaśniam, tego rodzaju mogą być traumy. Ale teraz wejdziemy w trochę większy kaliber, cięższy. Jeżeli masz teraz w dorosłym życiu różne blokady seksualne, nie przeżywasz orgazmu, jesteś zablokowany, zablokowana na kontakty intymne, one wiążą ci się z jakimś bólem, z przemocą. To też jest dosyć częste, to wcale nie jest jakieś bardzo rzadkie. Prawdopodobnie, i to znaczy bardzo często jest tak, że podłożem tego jest trauma molestowania w dzieciństwie. Jednak ta trauma jest wyparta. Czyli te emocje są tak bolesne, że są zablokowane i w ogóle nie mamy do nich dostępu. Ale jednak coś nam mówi, że ciało się blokuje, jest w trybie walki, ucieczki, jak przychodzi do zbliżenia, nie jest w stanie odczuwać przyjemności. Trzeba to po prostu rozmrozić, rozbroić, rozładować te emocje. I dotychczas było tak, że praca z traumą była dosyć trudna, czyli że naprawdę trzeba być było gotowym, otwartym na zmierzenie się z tymi trudnymi emocjami. Natomiast teraz są już takie techniki, takie sposoby, że nie trzeba głęboko wchodzić, nie trzeba tych wspomnień tak żywcem jakby odkopywać i przeżywać tego od nowa. Ja mam program Wychodzę z traumy i to jest oparty W całej mierze, w głównej mierze, bo zawsze coś tam jeszcze od siebie innego dodam, ale program jest oparty na sanomentologii i jest to praca przyjemna, przyjazna. Nie ma tak dużo emocji i nie ma wchodzenia w trudne wspomnienia. Także jeżeli nawet nie chcesz o tym mówić, bo to było takie trudne, albo nawet jak tego nie pamiętasz, ale jednak masz jakieś blokady, nie przeżywasz orgazmów, te zbliżenia intymne są dla ciebie trudne, nie spełniasz się na tym polu, to zapraszam. Przystąp do tego programu. To jest program kilku spotkań, ale one mają, każda sesja ma cel i to trzeba zrobić razem. Jednej sesji nie warto tutaj zaczynać i rozgrzebywać, chociaż po jednej już pierwszej sesji też już jest duża ulga, ale to jest pierwsza warstwa. Na każdej kolejnej sesji wchodzimy głębiej. Ja to pokazuję wyżej, ale tak naprawdę wchodzimy głębiej w podświadomość i pracujemy na symbolach i analogiach. Kontynuując jeszcze tą tematykę traum o podłożu seksualnym, może być też tak, że żyjesz w relacji bliskiej, intymnej z kimś i te kontakty zbliżenia są wbrew tobie. Godzisz się na nie, aby nie zostać odrzucona, aby nie być sama, z różnych przyczyn, tak? I czy może być może z przyczyn materialnych, bądź może jest to jakaś manipulacja, jakaś karta przetargowa do czegoś, do jakiegoś twojego celu. Albo już podjęłaś decyzję, że nie chcesz być z tym partnerem czy z tą partnerką, ale godzisz się nadal na te akty seksualne. I uwaga, bardzo siebie tym krzywdzisz. Bardzo trudno jest potem wyjść z poczucia winy w związku z tego, bo ty masz żal do siebie, zadajesz sobie ból, nie jesteś zgodna ze sobą, nie jesteś zgodny ze sobą. Ten seks jest często automatyczny, bez żadnych w ogóle przyjemności, jest po prostu obowiązkiem i wtedy też się rodzą bardzo duże traumy, tak? Czyli ta niezgoda w tobie na to się kumuluje, kumuluje i co się z tego robi, co się z tego rodzi? Uzależnienia, depresje, Różne choroby ciała, różne, nie wiem, przykurcze, bóle, bo skoro masz poczucie winy, to musi być kara, musisz cierpieć. Czyli samo, jak ty masz poczucie winy, to ciało ciebie będzie karać bólem, będziesz doświadczać kontuzji, różnego rodzaju bólu, tak? Więc ja tylko podkreślam, że to jest bardzo, bardzo istotne. Jeśli chodzi o traumy seksualne, jeszcze bardzo ważne jest pierwszy raz, pierwsze zbliżenie seksualne. Jakie to było? Zazwyczaj dla bardzo wielu osób jest wstydliwe. Nie jest wcale miłe, jest trudne i często wiąże się z jakimś przekroczeniem, z przełamaniem, ze zburzeniem jakichś granic, bo my się wstydzimy jeszcze powiedzieć, jak chcemy, co chcemy, tak? Co jeszcze tutaj może być w tym kontekście? Jeżeli na przykład jest taka presja społeczna, na przykład znajomi w szkole, tak, chwalą się dziewczyny. U mnie na przykład było tak w liceum, że były takie na przerwach rozmowy, no jak 18 lat się ma, to już trzeba jakby odbyć ten pierwszy raz, bo już później to już jest jakby taka była rywalizacja i tam słuchałam, jak niektóre dziewczyny się tam, no, że ona już ma za sobą, tak jakby to trzeba było zaliczyć i żeby móc być jakby akceptowanym w grupie. I wtedy jak tego nie zrobisz, no to na przykład może być wykluczona z grupy, tak? Są takie różne głupie tutaj zależności. Natomiast co jest jeszcze? Możesz się potem wstydzić, że masz za dużo lat, jeszcze w drugą stronę, tak? Albo za wcześnie, to jest też niedobrze, bo możesz nie być gotowa, możesz nie być gotów. Albo za późno też, bo potem się wstydzisz, że no, ty już masz na przykład 30 lat i nie miałaś jeszcze tego pierwszego razu z różnych przyczyn, z innych traum, na innym jakby poziomie, kiedy się zaczęły wcześniej. Nie zrobiłeś tego, bo masz strach, może to być też nie twój. Może to być blokada z rodu i z wcielenia, to wcale nie musi być twoje. Może to być trauma okołoporodowa, powstała przy porodzie, przyczyną też blokad seksualnych i o traumach okołoporodowych związanych z ciążą, z porodem, z okresem planu celu będę mówiła w kolejnym filmie. Natomiast To wszystko cały czas się potęguje, tak? Czyli jeżeli ty nie posprzątasz swoich emocji, swoich traum, które powstały bardzo wcześnie, to potem one będą się jakby piętrzyć i będzie coraz gorzej. Dlatego tak bardzo ważne jest, aby wyjść z tego wstydu, z tego oporu, bo jest opór, ludzie mają opór, żeby przyjść, powiedzieć o tym chociażby, ale tak jak mówię, teraz są takie metody, że wcale nie musisz o tym opowiadać. Po prostu przychodzisz na sesję, możesz nawet napisać, jeżeli ci to przez gardło nie przechodzi, bo może to być trudne, i zaczynamy sprzątać twoje emocje i podświadomość sama jakby tak to wszystko składa, pokazuje ci symbole, pokazuje ci analogie, aby wyjść z tego raz a dobrze. Zapraszam. Nie poruszyłam tutaj wszystkich wątków. Nie chcę też, żeby te filmy były bardzo długie. Chcę, żeby były konkretne. Więc jeśli czujesz, że z twoją seksualnością jest coś nie tak, że nie odczuwasz tej satysfakcji, takiej jakbyś chciała, jakbyś chciał, to zapraszam Cię na konsultację i zapraszam Cię do programu Wychodzę z traumy. Podziel się komentarzem, możesz do mnie napisać też prywatnie, jaki jest Twój problem i wtedy zobaczymy, czy jak do tego w ogóle podejść i nie ma się co wstydzić, bo każdy z nas ma coś na tym tle z różnych okresów do posprzątania. Nie jest tak, że wszystko jest idealne. Także zapraszam Cię serdecznie, dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym filmie o traumach, gdzie będzie poruszony inny obszar, inny kontekst. Pozdrawiam, zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję, że jesteś, dziękuję za wszystkie lajki, serduszka, za subskrypcję. Podziel się, o czym też chcesz, żebym tutaj mówiła. Co byś chciał, co byś chciała słuchać w komentarzu. Będzie mi bardzo miło i będę zainspirowana do tworzenia nowych treści.